Z przyjemnością przyznaję, że 16. Dzień Otwarty w Sadzie Doświadczalnym Uczelnianym w Wilanowie powinniśmy bezsprzecznie uznać za imprezę bardzo udaną. Osobiście muszę powiedzieć, że jestem zadowolony zarówno z liczby wystawców, przede wszystkim z liczby uczestników, sadowników. Liczba osób, która zechciała dzisiaj przybyć do naszego sadu doświadczalnego w Wilanowie i jednocześnie zapoznać się z wynikami doświadczeń, ale także z ofertami różnych firm bardzo ciekawymi, w wielu przypadkach naprawdę innowacyjnymi rozwiązaniami, które są kierowane do sadowników. Liczba tych osób skłania do ciekawej zadumy, bo było ich ponad 1400. Tyle wydaliśmy biletów.
Stowarzyszenia było to, że po prostu polskie szkółki były za małe, należało wtedy kupować i wprowadzać nowe odmiany licencyjne.
Takie spotkanie tuż przed dużym wysiłkiem związanym z owocobraniem jest w kalendarzu imprez sadowniczych potrzebne. Stowarzyszenie Szkółkarzy Polskich zechciało w Wilanowie celebrować jubileusz dwudziestolecia. To również przesympatyczna impreza, bo my dzisiaj się bardzo cieszymy, że staliśmy się krajem, który w Europie gra pierwsze skrzypce w odniesieniu do produkcji zwłaszcza jabłek, ale nie byłoby to możliwe, gdyby nie wysiłek, trud i w końcu efekty pracy szkółkarzy, z których korzystają sadownicy. No i w efekcie końcowym, mówiąc szczerze, korzystają zarówno konsumenci rodzimi, jak i też krajów ościennych. W tym roku zapoznawaliśmy sadowników m.in. w tej kwaterze z odmianą Fuji, z odmianą Braeburn, z metodami retardowania wzrostu, hamowania wzrostu drzew. Kilka kombinacji, które można było porównać między sobą na tle kombinacji kontrolnej. Pokazywaliśmy efekty pierwsze związane z zaprawianiem, tak zwanym zaprawianiem dołków, to znaczy z wykorzystywaniem różnych nawozów do stosowania przy sadzeniu nowych drzewek, zakładania nowej kwatery. Myślę, że duże takie wrażenie zrobiła bardzo w sumie prosta w konstrukcji i w obsłudze maszyna do balotowania pędów po ścięciu gałęzi, czyli wpisujemy się tutaj w taki aspekt niezmiernie ważny w gospodarce zarówno krajowej, jak i europejskiej, czy światowej nawet, związany z energią odnawialną, prawda? Sadownicy zapoznali się z ofertą kolejnego nowego preparatu wprowadzonego na polski rynek po to, żeby jeszcze bardziej chronić owoce przed chorobami pochodzenia biotycznego w trakcie przechowywania. I cieszę się bardzo, że oferta preparatów w tej chwili chemicznych, czy chemicznych i nie tylko, i biologicznych, jest na tyle już duża, że straty związane z gniciem owoców w trakcie przechowywania wcale nie muszą być tak duże i tak dotkliwe. No, z przykrością chyba należy wspomnieć sezon 2012 roku, sezon wegetacyjny, Obfitujący straty wynikające z obfitych opadów gradu zwłaszcza. Ale też tutaj naprzeciw temu wychodzą firmy, które proponują czy siatki, pod którymi znajdujemy się między innymi i znamy już to jako rozwiązanie proponowane, choć drogie, ale chyba nie damy rady bez zabezpieczenia przed gradobiciem, bo w przeciwnym razie będziemy mieć pewną sinusoidę w możliwości dostarczania na rynek owoców dobrej jakości. To spotkanie w sadzie w Wilanowie nie miałoby takiej oprawy, gdyby nie otwartość i zaangażowanie Hortpressu. Powiedziałbym inaczej może, powinienem w pierwszej kolejności wymienić zespół Sadu Nowoczesnego, jakkolwiek wiem, że inne osoby również były włączone zarówno to, żeby i wystawa miała swoją właściwą oprawę, czyli wystawców, za co dziękuję serdecznie i życzę, żeby wszyscy, którzy organizują podobne spotkania, mieli przyjemność współpracować z ludźmi, którzy w taki właśnie sposób podchodzą do przygotowania spotkania, jak to czyni zespół Hortpressu. A z drugiej strony też życzę sadownikom przede wszystkim, żeby spróbowali spojrzeć w przyszłość, tę najbliższą, również inwestycyjnie. Czyli żeby tak zainwestowali, by ugruntowana pozycja Polski była widoczna w kolejnych latach. Drodzy sadownicy, niech Wam się to darzy. Wszystkiego dobrego.